Siemanko, siemanko, ja jestem Vertez, witam was w pierwszym odcinku, a nie kolejnym, w pierwszym odcinku w Slither kropka i o w Minecraft. Dokładnie tak, będziemy jeździli owcą i będziemy robili wielkiego, długiego węża. W sumie to takie pół na pół Slither kropka i o, gdyż zaraz zobaczycie, zaraz zobaczycie, owce nam tutaj rosną, będziemy ciumkali się z graczami, ale kto wygra ten pojedynek, kto wygra ten pojedynek? Na pewno nie ja. Co to za owce? Czemu te owce sobie tak po prostu biegają? Słuchajcie, musimy... O, kogoś, kogoś zabiłem. Chyba, chyba ja, nie wiem. Ojej, oj, ale się wrąbałem pomiędzy, dobra, nieważne, nieważne, nieważne. Gram w to pierwszy raz, także <laughs> może być ciekawie. O, zabiłem kogoś, super, super. Slither kropka i o na, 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 na propsie, na propsie. O, ty kurde, myślałem, że cię przejadę. No nic, no nic. Szukamy naszego <laughs> celu. Tak, nagrywam to, ponieważ poleciliście i to bardzo mi poleciliście do nagrania tą minigierkę. Jak nagrałem ostatni odcinek z Agario, napisaliście: Vertez, ale czemu ty nagrywasz Agario, skoro jest Slither kropka i o w Minecrafcie? Kurde, jest ubity, jest ubity, dobrze tak, dobrze, dobrze tak, dobrze to tak to się dzieje. Lecimy z koksem. Tak, jeżeli chcecie więcej odcinków, nie zapomnijcie zostawić oczywiście łapeczki w górę. Yy, to się bardzo mi przyda, gdyż będę wiedział, że chcecie, że chcecie to oglądać. Zresztą może nawet ankieta tutaj będzie, czy chcecie kolejne odcinki. Właśnie i wtedy wszystko się wyjaśni. Czy gościa udało mi się udupić? Nie. Jest! Udało się, <laughs> wygrałem! <laughs> Ale faza, nie wierzę, po prostu nie wierzę. Ja sobie po prostu latałem dookoła i udało się wygrać pierwszą arenkę i, i po prostu nie, no łapka w górę musi być i napiszcie w komentarzu WoW, Vertez, szczęście nowicjusza, ale, ale i tak jesteś fajny, super ekstra, dziękuję, dziękuję naprawdę. <laughs> What the fuck? Udało się, ale ekstra. No dobra. Dobra, dobra. Może w międzyczasie, bo tutaj akurat jest taka lipa, że ta gra nie jest taka, że się ciągnie cały czas, cały czas, cały czas, jak to w normalnym Slither kropka i o, po prostu to jest taki snake yy, i, i trzeba czekać, to w międzyczasie może tutaj zapodam some information, także ostatnio u mnie na Instagramie i na Snapie się dzieje, się dzieje, naprawdę się dzieje, czemu nikt tutaj nie dołącza, także zapraszam was do obserwowania mojego Snapa, M R Vertez jest w opisie, jeśli rozwiniecie, to widać. I zapraszam też na mojego Instagrama do obserwowania, czyli Vertezalkę. Tak, w opisie też jest, też jest link poprawiony, bo kiedyś wcześniej też był link, ale był niestety niepoprawny i, i kurde, i, i przypał, bo, bo ktoś mi tam tą nazwę pod, podwalił, a jakoś nie zauważyłem. Ten, jak będę wiedział, że wam się podoba i że chcecie oglądać dalej, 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 jak tutaj nagrywam, o M R Kacper, cześć, to wtedy mogę sobie kupić taką klasę. Super Snake, tak, bo akurat mam dwa razy więcej gemsów, gemsów, Vertez, tak. Czyli stać mnie, tylko nie wiem, czy, czy warto, jeśli na przykład nie będziecie chcieli tego oglądać. piętnaście na szesnaście osób dołączyło, nie wiem, czy było cięcie, czy nie, ale raczej zrobię tutaj cięcie, bo troszkę musieliśmy poczekać. I lecimy, zobaczmy, czy teraz coś nam się uda tutaj ugrać. Super Snake!
Chamy. Wow. Czekajcie, ja może tutaj zawijkę zrobię. O, zabiłem widza! Zabiłem widza, przepraszam Kacper. Przepraszam Kacper, nie chciałem. Po prostu chciałem zawinąć stąd. Dobra. To <laughs> stąd tutaj zawinę, bo tutaj ej, troszkę niebezpiecznie, troszkę niebezpiecznie. Nie wiem, czy to mam zbierać. O, okej. O! O! Zawijkę mi robi! Nie, nie zrobisz mi zawijki. Jest! Zabity! Super. Czy wyeliminowany, nie zabity? On żyje cały czas przed swoim komputerem. No. Aha, czyli te slimy to takie punctation fajne. Dobrze wiedzieć. Jest! <laughs> Mam cię! Dziadu. Zostałem tylko ja i ten żółty. Patrzcie na to! Jest! Udało się! <laughs> Co nie wierzę, po prostu nie wierzę. Wow! <laughs> Drugi raz pod rząd. Ale go po prostu ścisnąłem. Nie wierzę, po prostu nie wierzę, co to było. Dobre, dobre, naprawdę. Tak też w sumie jolo zrobiłem, że tak na ścianę poleciałem, bo nie wiem, czy ściany zabijają, jak się wleci, ale to była taka jedyna <laughs> okazja i się udało. Wow, nawet Kacper napisał wow i będzie na YouTube. Tak, Kacper, <laughs> będziesz na YouTube, dokładnie tak, pozdrawiam. Oczywiście. <laughs> trzydzieści sześć sekund. No, teraz tutaj nie będę musiał aż tyle czekać, ale fajnie, no po prostu nie. Myślałem, że odpalę, jak to nowa seria, nie? Nie ogarniam gry, wejdę sobie. Jak widzicie, dopiero w drugiej rundzie ogarnąłem, że te slime <laughs> można zbierać, że one nie zabijają. Nie wiem, jakieś takie przyzwyczajenie z Agario, że jak bym w to wleciał, to by mnie rozwaliło. To daje mi punkty i się udało. <laughs> Po prostu mega, mega, naprawdę. Fajnie, fajnie. Nie wiem, no szczęście nowicjusza. Sama seria Snake, tak. <laughs> No nie mogę, bo tak samo napisałem. Jup. Mo- może, może zrozumie Kacper. Jup to znaczy tak. Okej. <laughs> Okay. Kolejne, kolejne, kolejne. Teraz już było bez cięcia, no bo i tak to szybko poleciało. <laughs> Let's go! Let's go! Let's go! Lecimy. Czy zjemy jakieś... O, dobra, coś opierdziuliłem. Coś opierdziuliłem. Coś opierdziuliłem. Pa, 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 jest! Pa, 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 jep, jep, padasz koleś, hej, hej. Trzy osoby zostały. Ha, ha, ha! Mam cię, kuźwa, mam cię, mam cię, mam cię, tego też będę miał. Jak nic będę cię miał. No nie, może nie teraz, ale będę cię miał, ziomek. Ziomek. Nie ma lekko, nie ma lekko. Kupię ci mleko. Oj, oj, oj. O kurde. Ten to już, ten to już kmini, ten to już kmini. Co tutaj się dzisiaj rozkmini, elo. <laughs> Dobra, powiem tak, nie można w swojego węża wjechać. Nie można, po prostu nie można! O nie! Jak mnie zaszedł, pojawił się. Brawo, brawo, ale drugie miejsce było. G G. <laughs> Dobra, czekamy dalej, czekamy dalej.
<laughs> Gram osiem na szesnaście, ale i tak jest dobra ilość graczy, żeby wystartować. No nie, i ktoś wyszedł. Co za, co za buc. Trzy razy podium było. Czy teraz się uda coś ogarnąć? Dobra. <laughs> Jak skin się śmiesznie zachowuje. Uuu. Dobra. Lecimy! Lecimy, lecimy, lecimy. Ło, tu już się zabijają. Ziemniaczki jedne. O! Nie! Nie, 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 nie. Co się dzieje? Ro, pop, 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 pop! Nie, to ten Jake! To ten Jake! To ten Jake! To ten Jake, co mnie wtedy czmyknął. O! Wywijka! Wywijka! O nie, on chce mi teraz wywijkę zrobić. Nie ma, stary, lekko! Nie ze mną takie numery, ziomek. I patrz, jak cię zjadę! Wiedzisz to za to, że mnie chciałeś sprankować. To ten Jake! Aj, kurde. God damn it, bro. O, cię nie ma, ziomuś! <laughs> Genialne, genialne. Zostałem ja i Jake. Pojedynek, pojedynek znowu. Znowu pewnie mnie zajdzie jak ostatniego kogoś, ale spoko. Tak on mnie teraz goni, tak? Kurde, on zgarnia wszystkie profity tutaj. God damn it, Jake. God damn it, Jake. What are you doing? Wow, on się przede mną teleportował. <laughs> Się kręcimy, tak? Jake może odbij, co? Chodźcie, strolujemy Jake'a. Byle się nie wbić w swoje owce. Ło! No nie! No nie! Ten słup! That słup! Mnie teraz trollował. God damn it, dobry jest. Dobry jest. To znaczy strasznie. Co ja, co ja mówię? Czemu ja chcę kogoś oceniać, skoro ja w to pierwszy raz gram? <laughs> A ten ktoś mógł grać już tutaj kilka razy, nie? Wystarczy, że grał tutaj od pół godziny i już ma po prostu e, doświadczenie, wie, jakie akcje zrobić. No, także tak. <laughs> Ale znowu drugie miejsce było, także jest, jest fajnie, jest fajnie. Znalazłem osiem T N T, bardzo fajnie. Ej, teraz mi Gemsów nie dodało. Hm, to chyba za te slimy dodaję, jak się zbiera. No, trzeba je tutaj koniecznie ogarniać, bo za to są punctation. Punctation, punctation, punctation. Dobra, dobra, jesteśmy po teleporcie. Ten Jake napisał, że to jego trzecia gra była, czyli tak jakby zaczął równo ze mną. Ha, śmiesznie. Chociaż nie, rundę po mnie. Dobra. O nie, jak tu wolno idzie! Jake! Kurde. Fajną przyczajkę by trzeba zrobić temu Jake'owi! God damn it. Żeby go zlikwidować, bo on, wiecie, on, on jest yy, good, yy, good technic master. Jest! Kurde, o swojego się zabiłem, ale Jake'a zlikwidowałem! <laughs> Tak, ciesz się, Vertez, że po prostu. Ale nie, musiałem, musiałem się zrewanżować na nim, co prawda. To był samobójczy ruch, ale powiem wam coś takiego. Waliłem się w swojego własnego Snake'a, jednak jeśli bym miał tą klasę wykupioną, to bym po prostu przez niego przeszedł. Tak to <laughs> działa.
Dobra, może spróbujmy z inną ekipą. Kiedy odcinek? Jutro. Jutro, jutro, tak. Dobra, wróćmy sobie do huba. I kolejna rynka. Dokładnie tak, dokładnie tak. Zobaczymy, jak nam tutaj pójdzie już z inną ekipą, bo zmieniłem sobie serwerek. I lecimy, i lecimy, i lecimy. Naparzamy, proszę bardzo! Pięć punktów dla mnie. Pięć punktów dla mnie. Pierwszy frag dla mnie. Tak, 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 dokładnie tak się nawet pokazało na czacie. A tu ktoś zarył w ścianę i żyje. La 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 la. Tak, kurde, tak! Ciebie też zgarnę, jest! Właśnie. Już to, tę grę lubię. Huhuhu. Sorry, mate. <laughs> Ale ich pocisnąłem. No, teraz widzę, że uczciwe punkty lecą. Proszę bardzo, zabity. Szybko! Ach, kurde. Ło! Uff! Co to za pojedynek? Dobra, on tutaj odbija. Znowu pojedynek, znowu podium się udało zdobyć. Co te moje owce kminią? Ach, kurde. Te one przenikają przez ścianę. Szalone. Aj, ty tak się bawisz. Dobra. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Mam kminę. Mam kminę. Stulecia. Jest! Udało się! Super! Haha, dobrze go zagrałem. Ale ta gra jest ekstra, po prostu. Po prostu ekstra. Bardzo mi się podoba. Mam nadzieję, że też wam się podoba i też byście chcieli oglądać właśnie więcej odcinków i sobie zrobimy z tego serię. Serio. Stawcie łapeczkę w górę, pociśniemy. Dodajcie film do ulubionych, za co dziękuję. Jak udostępnicie na fejsie, to po prostu jesteście najlepsi, ewentualnie na innych social media. Nie wiem, nie wiem, czy są jakieś popularne inne w Polsce. Nasza klasa chyba już przepadła całkiem. Yy, tak, zapraszam na mojego Snapchata, mrvertez, na Instagram, Vertezalkę. Wszystko oczywiście jest w opisie. Także dzięki teraz za oglądanie. A, zwykłe Slither kropka i o jest na moim głównym kanale, to nawet tam macie też link oczywiście. A już teraz wam znowu dziękuję za oglądanie, bo dotrwaliście do końca. I tak, i, i, i dobra, tyle. Na razie i cześć, żółwik. Woo!